Pomysł na malowanie to, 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 to wszystkiemu jest winna moja córka. Bo ja od lat gdzieś tam za mną chodziło to, że lubiłem oglądać obrazy innych malarzy, cudze obrazy. Kupowałem, obwiesiłem obrazami ściany i w końcu córka mi powiedziała: ojciec, sam sobie maluj, mówi, przestań wydawać pieniądze. I pomyślałem, że dlaczego nie, że to jest właściwie chyba dobry pomysł. Też denerwowałem się, czy w ogóle mnie tutaj zechcą, bo nie wiedziałem, do, do dzisiaj zresztą nie wiem, o co chodzi w tym właśnie malowaniu. Kiedy to jest dobre, kiedy jest niedobre. Nie wiem na przykład do, do dzisiaj, kiedy skończyć pracę. Czy ona jest skończona już, czy jeszcze, bo już zdarza mi się, tak uważam, że po prostu powinienem zostawić i bo potrafię ją zepsuć, domalowując coś, czego, czego już nie powinienem domalowywać. Malowanie portretu jest właśnie poszukiwaniem prawdy o, o tym, kogo usiłuję namalować. I, i to takiej prawdy tu i teraz. Jaka ta osoba, czy jak, to jest mój autoportret, jaki jestem właśnie w danej chwili. To próbuję zanotować.